Witaj przy oknie, rozgoście przy oknie. Tam jest okno. Ja dalej jestem chora. Dlatego mam tabletkę Sajkę, czyli tabletkę do ssania na gardło. To może być niekulturalne, ale w innym wypadku byłabym niezdolna nagrać dla Was filmu. I mam nadzieję, że nie będę seplenić bardziej niż zawsze. A myślę, że idzie mi mówienie delikatnie lepiej niż zazwyczaj, bo ja w ogóle zdarza mi się mówić niewyraźnie. Mama. Tak, ale ja jestem Matma Przy Oknie z pasji i z pasją do matematyki i zapraszam Cię na kolejny już 12. odcinek w ramach serii Ogarnijmy. Dzisiaj ogarniamy kąty w równoległoboku. Dlaczego? Bo tak. Zapraszam Cię na mój ekran. Tak. Będziemy sobie właśnie, co będziemy robić? Będziemy rozwiązywać jakieś przykłady zadań, które mogą być na sprawdzianie, na kartkówce lub jakie możesz sobie robić for fun, tak o, po prostu dla siebie. Więc bez przedłużania dajmy sobie jakiś równoległobok. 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 Tak, taki koleżka, albo może niech będzie... No, może tak będzie. Czy z tej strony będzie nam wygodnie? A zobaczmy, zróbmy jakąś nowość. Zazwyczaj tutaj są rysunki, a tutaj piszę, a tu teraz sobie spróbujmy zrobić inaczej. Uwaga, uwaga, Matma Przy Oknie robi nowość. No dobrze. No to ja może zmienię kolory na jakieś bardziej fascynujące, fioletowy i zielony. Może nie tyle co bardziej fascynujące, ale trochę inne niż w ostatnim odcinku. No i co? Uznajmy sobie, że ten kąt, ile on może mieć? 60? Będzie 60? Trochę więcej, 70 stopni. I oblicz miarę innych kątów. Takie będzie nasze zadanie. Takie będzie nasze zadanie. Tak? Na razie nic nie oznaczam, ponieważ oznaczę to zaraz, bo musimy sobie przypomnieć co nieco. Ostatnio to znaczy w filmie, ale czekaj, jak to było? Który był poświęcony równoległobokowi. Powiedziałam Ci w sumie na samym końcu, że dwie ważne rzeczy, że kąty, które są naprzeciwko siebie w równoległoboku, są przeciwległe, są równej miary. To po pierwsze, więc wiemy, że ten kąt, nazwijmy go, no może nie nazywajmy go, ale on też będzie, zaznaczmy go tym samym kolorem, będzie tej samej miary. No i wiemy, że te dwa kąty, bo one też są naprzeciwko siebie, będą też równej miary do siebie. Tak, no i co jeszcze wiemy? Wiemy jeszcze jedno. Ja może znajdę sobie jakiś inny kolor, taki, żeby nam się nie mieszało. Pomarańczowy. Pięknie. Wiemy jeszcze, że kąty, które są przy jednym boku równoległoboku, przy jednym boku równoległoboku, nie czuję jak rymuję, chociaż tu trudno jest nie rymować, tak, dają nam razem 180 stopni. Tak, no i korzystając z tego sobie coś podziałajmy. Tak, no możemy sobie od razu, nawet Ci narysuję taką strzałeczkę, że ten też będzie miał 70 stopni. No i mamy już jeden z trzech do znalezienia. No i wykorzystajmy sobie to, co powiedziałam, że może też dam takie strzałeczki. Te dwa kąty mają dać razem 180 stopni. Kąt jakiś tam, nie wiem, nazwijmy go kątem alfa, bo czemu nie? Po dodaniu z kątem miary zielonej, czyli 70 stopni, da nam 180 stopni. No i jak to zrobić? Żeby wyliczyć sobie samą alfę, sam kąt alfa, musimy zrobić działanie przeciwne do plus 70 stopni, czyli musimy odjąć 70 stopni. Tak trochę tu pomaziałam, ale tak. Czyli napiszemy sobie, że nasza alfa jakaś tam jest równa, to nasze, napiszę już na czarno, 180 stopni, odjąć to nasze 70 podane na początku, czyli nasza alfa jest równa 180 odjąć 180 odjąć 70 to 120. Żartuję, 110. Na pewno? Na pewno 110 stopni. Czyli wiemy, że ten ma 110 stopni i ten albo i ten, bo oba są takiej samej miary, więc automatycznie te dwa mamy. No i mamy wszystkie. Tak. Tyle. Ale jeszcze, żeby się upewnić, tak na sam koniec, możemy zrobić magiczną sztuczkę. Ja ją zrobię na różowo. Nawet taką gwiazdeczkę narysuję, bo to będzie magiczna sztuczka, żeby się upewnić. No może nie będziemy mieli stuprocentowej pewności, że wszystko mamy dobrze, ale przynajmniej wykluczymy jakiś ewentualny błąd. Sprawdźmy sobie, jaka jest suma tych naszych wszystkich kątów. 70 stopni plus 70 stopni plus 110 stopni plus 110 stopni. Ile nam to daje? 140 plus 220, czyli 360 stopni. Czyli nam się zgadza. Raczej nie zrobiliśmy żadnego błędu, ponieważ gdyby nam wyszło mniej lub więcej, to mielibyśmy problem. A dlaczego? A dlatego, że suma miar kątów w czworokątach to 360 stopni, a jakby nam wyszło mniej lub więcej, to byśmy złamali Matrixa, złamali czasoprzestrzeń, coś by nam nie wyszło, no po prostu jakiś błąd. Tak, także w ten sposób. Pójdźmy sobie dalej. Wstawmy jakiś inny równoległobok. Może niech będzie taki... Czy da się zrobić? Nie da się zrobić, a może... O, ten. No dobra, może nie będę kombinować jakoś bardzo z tymi miarami. No ale kusi tak zrobić jakieś szalone miary. Tylko one się tutaj za bardzo jakoś od siebie nie różnią w pewnym momencie. No ale dobra, no. To sobie po prostu poszalejemy. Ok? Uznamy, że... O, albo tak. No nie, no co nam to też... Jakoś dużo nam to nie daje. No ale dobra, nie będę marudzić. Niech będzie taki kolega. No i weźmy sobie znowu fioletowy i uznajmy, że mamy jakiś kąt, ile on może mieć. No, dajmy na to 120 stopni. Uznajmy, że tyle ma. Tak. No i obliczmy teraz sumy, nie sumę, tylko obliczmy po prostu miarę innych kątów. Tak, w ten sposób. No i jakby to zrobić? Ano tak, że ja może teraz najpierw skorzystam z tej zależności, z tej niezależności tylko własności, że to razem ma dać 180 stopni i taką strzałeczką tutaj zarzuciłam. Tym razem nazwę ten kąt kątem alfa, czyli kąt alfa będzie nam równy to nasze 180 stopni odjąć 120 stopni. Czyli nasz kąt alfa będzie miał 60 stopni. To też sobie wpiszę stopni. No i tak naprawdę mogłabym się teraz pobawić i zrobić to samo tutaj. Nawet Ci to pokażę, że no niby tego nie potrzebuję, bo wiem, że ten kąt będzie równy temu, no ale tak dla sztuki policzmy sobie ten kąt. Nazwijmy go kątem beta, bo już był kąt alfa. Kąt beta.
No i on będzie równy 180 stopni odjąć na jednym boku, no tutaj jest 60, odjąć 60 stopni, czyli tak na fioletowo napiszę, nasza beta jest równa 60 stopni. No i tak na upartego można zrobić jeszcze raz, czyli tutaj zarzucić, że 180. Co ja napisałam? Widzicie, co ja napisałam? I tutaj powinna być wstawka błąd typu MPO. Tak, już za bardzo się zagalopowałam. Tutaj jest 100, ile to jest 180 odjąć 60? No 120. Już pisaliście te komentarze. Tak, 120 stopni. Tak, i tutaj dopiero możemy już zrobić tak dla sztuki kolejny raz, że 180 odjąć 120 to jest 60 stopni i tak w kółko możemy robić. No i dla pewności na różowo magiczna sztuczka sprawdzająca, dająca nam spokój, że prawdopodobnie mamy w porządku zadanie. No tak, 120 plus 60 plus 120 plus 60, no wszystko oczywiście w stopniach. Tak, to jest 180 plus 180, czyli 360. Czyli pięknie. Dobrze. Tak, no i na sam koniec mam dla Ciebie jeszcze tutaj Discord, mam nadzieję, że go nie słyszycie. Mam dla Ciebie jeszcze jedno zadanko. A mianowicie, powiedz mi, co byś zrobił lub zrobiła, gdybyś dostał lub dostała taką informację, że w tym miejscu jest kąt, zarzućmy, że 65 stopni. No nie wiem, nie mam. Tak mi to wygląda. Tak, trochę więcej niż 60, trochę mniej niż jakieś 80. Tak. Tak. Co byś zrobił lub zrobiła w takim przypadku? Możesz zapauzować film, zastanowić się. Naprawdę mam nadzieję, że nie słyszycie tego Discorda, bo przychodzą wiadomości. Dobra. Co byś zrobił lub zrobiła? Nawet zapauzuj sobie ten film, pomyśl dłuższą chwilę. Ale ja ci powiem, że można to zrobić na dwa sposoby. Znaczy to będzie wynikało z tych samych, no Discord. Ja go wyciszę.
Dwa sposoby, które będą wynikały z tych samych rzeczy, tylko to będą dwa jakby toki myślowe. O, może w ten sposób. Tak, weźmy sobie ten, uznajmy, niech będzie zielony. No i jaki najpierw będzie tutaj kąt? No, możemy po prostu wywnioskować. Może nie wywnioskować, tylko wydedukować, mając wiedzę, że kąty przyległe, czyli takie, ja mówię kąty na jednej prostej, czyli takie kąty, które jak jest jakaś prosta i ona jest tak o, to wszystkie te kąty, 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, one wszystkie razem dadzą 180 stopni. To jest bardzo zrozumiały rysunek. Wygląda jak pocięty na 5 kawałków pieróg. Jestem głodna i zrobiłam sobie smaka właśnie na pierogi, więc jeśli oglądasz uważnie ten film, możesz napisać w komentarzu pieróg. Po prostu pieróg. Tak. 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 No, czyli wiemy tutaj o, że ten kąt będzie wynosił, skoro razem mają dawać 180 stopni, to może napiszę, że ten nasz kąt, dajmy mu alfa, alfa plus 65 stopni ma nam dać 180 stopni. No więc odejmujemy 65 stopni, czyli alfa odjąć 65 plus 65 odjąć 65, tutaj nam się zeruje. Jakby wpadło mi słowo z głowy. Skraca, tak powiem. To jest 180 stopni odjąć, coś mi nie pisze, albo coś się ścięło, odjąć 65 stopni, czyli 115 stopni. Czyli ten nasz kąt tutaj ma 115 stopni. No i teraz może robimy sobie tak jak wcześniej, czyli ten ma też 115. No i te tutaj mają 180 odjąć miarę tego kąta, bo są przy jednym boku albo tego kąta, no tutaj na jedno wychodzi. Ale możemy też zrobić w drugi sposób. Wyjdzie nam to samo, tylko w drugiej kolejności, na odwrót, w innej kolejności, że skoro równoległobok jest stworzony z dwóch par prostych, które są do siebie równoległe i się przecinają w danych miejscach. Tutaj sobie je może przedłużmy. No nie? To tutaj tworzą nam się kąty. Tutaj będzie ten kąt i ten kąt będą tej samej miary. Tak, mam nadzieję, że zdajesz sobie z tego sprawę i rozumiesz. Rozumiesz? To były kąty te właśnie przyległe, wierzchołkowe, naprzemianległe i tak dalej, i tak dalej.
Więc po prostu, skoro ten kąt tutaj, będą leżący przy tym boku i przy przedłużeniu tego boku, ma 65 stopni, no to automatycznie ten też ma 65 stopni. No a skoro ten ma 65, to ten też ma 65. Oczywiście z tego też mogliśmy sobie od razu wyciągnąć ten, bo to zależy, jak kto sobie wyobrazi, gdzie te proste jak sobie leżą, jak mu wygodniej. No i tak to nam wyszło. I dla pewności upewnijmy się, czy to masło maślane, mam nadzieję, że jeszcze nie. Magiczna sztuczka. Już wiesz, o co chodzi, napiszę 115 plus 65 plus 115 plus 65 to jest 230 plus 130, czyli 360 stopni. Super. Super, hiper, mega. No i jako zadanie domowe zagadka do rozwiązania na kolejny odcinek. Dam takie coś. Proszę bardzo. Ten kąt ma, ile on może mieć? 60 stopni. Oblicz, ile ma ten, wiedząc, że ten kąt tutaj ma 40 stopni. Tak. Aha, i oblicz co? I oblicz miarę tego kąta. Czy ja nie zmieniam? A klikam, ok. Oblicz miarę tego kąta. No i skoro jesteśmy w równoległoboku, no to niech ten będzie beta. To takie serduszko wyszło, ale kąta beta. Tak, to jest zadanie domowe. Ile ma alfa i ile ma serduszko. Nie no, beta. Dobrze. Ja Ci dziękuję bardzo serdecznie i jeszcze zanim skończymy, to skoro jesteśmy przy zagadce, no to gdzieś tu, o, jest rozwiązanie zagadki z ostatniego odcinka. Obwód i pole. Pole to było, jak się nie mylę, 6 razy 22, już nawet Ci powiem, gdzieś to tutaj znajdę, tak. Obwód, czyli 2 razy 6 plus 2 razy 26 i pole 6 razy 22. Tak, w ten sposób była rozwiązana zagadka z ostatniego odcinka w ramach serii Ogarnijmy, a ja teraz się ogarniam do montowania i do spania, bo jutro do pracy. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał i że skorzystałeś lub skorzystałaś z niego.
Cześć!